Dziób pełny mieć dziób. Już widzę kotleta.
Są u naszych stóp. Ach, boska to dieta.
Wbić szpony w mamuci stek i sycić nim głód.
Och, w dziób, ładuj go w dziób, usmaż go lub w sosie go zrób. Dziób pełny mieć dziób.
Raz popos w płomieniach.
Leniwiec sote.
Lub tygrys w korzeniach.
Ach, czemu myślimy wciąż?
Od jaja po gruby dziób, pełny mieć dziób, zrazu i zup, lasem i dziób, pełny mieć dziób, więc łykam znów ślinę.
Szczęścia to szczyt, gdy trafisz padlinę.
Niech żyje zgnilizna nam!
By było jej wrót.
Pełny mieć dziób, choćby i trup, brak jego dróg, usmaż go lub.
W sosie go zrób.
Dobra. No i wiesz, o czym myślę. O!